Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Y, Działamy cały czas i dzisiaj spróbujemy taki sobie zrobić żart w stylu Monty Pythona, czyli taki żart brytyjski. Żart będzie się nazywał Ambasada. O, ambasador ma taki telefon, ambasador ma taki telefon, ambasada państwa mojego i powiedzmy, że ktoś dzwoni, nie? Dzwoni ktoś, to odbieramy. Am, a, a, ambasada, ambasada, tak, tak, ambasador przy telefonie, tak, tak. No ja wszystko rozumiem, ale wszyscy, naprawdę ja wszystko rozumiem, ale czy naprawdę pan musi, czy naprawdę pan musi o to wizę się ubiegać? Czy naprawdę pan chce do naszego państwa, że tak powiem, przyjeżdżać? Tak, tak. No, no dziękuję, dziękuję, tak, złoży pan wniosek, ale na razie jest to niemożliwe.